Urszula Kochanowska-Bremer. Namaluj mi. Oleńce Kulik z wdzięcznością. Olu, namaluj mi wiarę, która wskaże drogę. Gorącą miłość, bezwarunkową i czystą. Radość kwitnącą tysiącem barw i spokój, co uskrzydla. Zaznacz, gdzie szczęście mieszka po horyzont i pola pachnące pszenicznym chlebem. Polskie lasy, w których słychać harcerską pieśń, łan niezapominajek dla ciebie. Namaluj zachód słońca pływający w jeziorze. Nasze myśli zachwycone tataraku zapachem. Serdeczny śmiech, który rozbudza uśpione życie i nas, ramię w ramię, obok siebie. Nie smuć się więcej, gdy zło się wkrada, że droga częstokroć zbyt kręta jest. Zdrowie na wagary coraz częściej chadza. W życiu tak już jest. Bierz pędzel i maluj, bo czas ucieka, gdy zdrowie z tobą w szachy gra. Nie pozwól matowi się zaskoczyć. W sercu u ciebie wciąż mieszka maj.